Widziałem, że piłkarze często robią ten challenge. Nie wiem, czy chłopak podoła. Pewnie nie, ale nie będę mu dawać taryfy ulgowej. Chłopaku!
Co?
Jajco, kończ te pompki, dawaj na challenge!
Pompki jeszcze, challenge. Wykończy mnie ten chłop.
Udam, że tego nie słyszałem. To jest bardzo, ale to bardzo techniczne ćwiczenie. Robią to profesjonaliści. I nie zawsze im wychodzi. Ciekawy jestem, jak sobie poradzisz. Będę rzucał ci futbolówkę, a ty będziesz musiał ją przyjąć oto w tym obszarze.
I to ma być trudne?
Chłopaku, po co ty to komentujesz w ogóle? Zobaczymy, czy po zadaniu będziesz taki kozak. Ustawiaj się, masz 5 prób. Gotowy? 3, 2, 1! Chłopaku! Ta technika jest zakazana, nie jesteś z Brazylii!
A co ja zrobiłem źle?
Masz skleić normalnie piłkę jak chłop w Polsce, a nie! Powtarzamy to! Brawo! No teraz to mi zaimponowałeś, nie wiem co powiedzieć, pierwszy raz.
Lecimy dalej.
Co to za monstrum?
Dobra, trenerze, czwarta.
Brawo! 3 siedzą.
4.
Jak 4? Pierwsza się nie liczy, mówię ci!
Liczy?
Jesteś z Brazylii czy z Polski? Proszę odpowiedz mi.
Dobra, Polska.
Jeszcze dwie próby. Haha, ostatnio czujesz ten dreszczyk emocji?
Ale strasznie.
Dawaj, 5 na 5. Chłopaku, jak to zrobisz, to nie wiem. Coś wymyślimy. No to... Ale pech.
Wyjechała.
Wyjechała, ale minimalnie.
Dobra, życie. I tak zrobiłem 5, tylko trener się uparł, że nie mogę.
Mówiłem ci, już nie będę ci powtarzać. Piątka. Wiesz co? Zaliczę ci te 5. Już huk z tą Brazylią. I tak jestem w szoku, że podołałeś i zrobiłeś to perfekcyjnie. Chłopaku, szapoba.